25 i 26 listopada spotykamy się na Superauto.pl Stadion Śląski, żeby porozmawiać o klimacie. To miejsce będzie łączyło samorządy, stowarzyszenia, biznes, naukę i będzie wskazywało nowe kierunki i rozwiązania, żeby żyło wszystkim się lepiej, nie tylko w województwie śląskim.
Śląski Konwent Klimatyczny to nie tylko wspólne dyskusje, ale także przestrzeń do współpracy nauki, samorządu, biznesu, organizacji pozarządowych, a także mieszkańców. Climate-Con to 6 bloków tematycznych, 16 paneli, 80 panelistów, a także 40 wystawców w strefie Expo. Koniecznie dołączcie do nas, aby poznawać nowe trendy, technologie, a także nowoczesne strategie do adaptacji do zmian klimatu. Do zobaczenia!
Serdecznie zapraszamy.
Serdecznie zapraszamy!